Siemanko, z tej strony SirMisiek. Jak zawsze nie może zabraknąć najnowszych informacji z New Worlda. Dzisiaj nowa aktualizacja 1.0.4 koncentruje się przede wszystkim na poprawianiu najważniejszych błędów, na które natrafiali gracze w ostatnich tygodniach, szczególnie na tych związanych z wojnami. Bardzo mnie to cieszy, gdyż nawet moja kompania często traciła przez to ziemię. Wprowadzone mają być również ważne poprawki dotyczące eksploatacji podczas wojny magicznego efektu obszarowego, błędu, przez który gracze nie mogli odpowiednio zwiększać limitu liczby żetonów frakcji, a także rozpoczęcia pracy nad błędami powodującymi niezniszczalność. Twórcy doceniają też naszą cierpliwość podczas wprowadzania poprawek oraz dziękują za wszystkie zgłoszenia przesłane przez oficjalne fora gry. A teraz zapraszam do informacji odnośnie zmian i poprawek. Twórcy zdradzili także plany odnośnie napadu na posterunek i przenoszenia zawartości między serwerami. Plan dotyczący napadu na posterunek i przenoszenia zawartości między serwerami: po przerwie na wdrożenie aktualizacji 1.0.4 ponownie twórcy włączą przenoszenie zawartości między serwerami i napad na posterunek. Zrobili też harmonogram, według którego przenoszenie zawartości między serwerami ma być aktywowane w USA na zachodzie o godzinie 11. Po przerwie na wdrożenie aktualizacji, aby upewnić się, że nie pojawiają się nowe problemy, będą to oczywiście monitorować między serwerami w regionie USA, a następnie ponownie umożliwią to w pozostałych regionach około 23 powinno to wszystko działać. Restart serwerów na całe szczęście nie będzie konieczny. Co do napadu na posterunek, pierwsza będzie Ameryka Południowa o godzinie 11, po przerwie oczywiście na wdrożenie aktualizacji, która ma trwać około 4 godziny. Aby upewnić się, że nie pojawiają się nowe problemy, będą oczywiście monitorować przeniesienie tej zawartości między serwerami pierw w Ameryce Południowej, a następnie wszędzie zostaną tutaj aktywowane te opcje. Pierwsza będzie oczywiście tutaj Ameryka, potem Azja i na samym końcu Europa Centralna o 4 29, także jutro ma to być o godzinie 4, powinno to działać. Oczywiście twórcy chcą trzymać się tego harmonogramu, ale może pojawić się potrzeba wprowadzenia zmian lub różnych poprawek w zależności od występujących problemów. Mam nadzieję, że ich nie będzie i postarają się informować na bieżąco. Ja się bardzo cieszę z tego powodu, że zajmują się tym problemem, gdyż jest to często podejmowany temat w ostatnim czasie. Ludzie bardzo często narzekali, że to nie działa, mieli to wprowadzić, było to obiecane, więc cieszę się, że naprawiają ten problem, że się tym zajmują. Co do zmian, jest ich bardzo dużo. Usunięto początkową plażę w Jesieniowietrzni, aby skupić graczy w pozostałych trzech lokalizacjach, dzięki czemu nowi gracze i znajomi mają większą szansę na wspólne rozpoczynanie gry, co jest moim zdaniem fajnym rozwiązaniem. Dzięki zniżce na pierwszy dom cena zakupu jest niższa, bez obniżenia wysokości należnych podatków. Mimo to interfejs wskazywał błędnie oczywiście na obniżenie wysokości podatku, a informacja o konieczności zapłaty pełnej kwoty podatku pojawiała się dopiero po zakupie domu, co mogło być trochę frustrujące. Każdy gracz, który kupił dom, przed wprowadzeniem poprawki interfejsu otrzyma rekompensatę w wysokości 2000 monet. Poprawiono nieco działanie gry podczas wojen. Poprawiono działanie laski życia poprzez modyfikowanie zdolności pasywnych, naprawczego dotyku i błogiego dotyku.
W aktualizacji 1.0.3 zostały naprawione błędy, przez które kompanie traciły swoje dochody za posiadanie wielu terytoriów lub za nieudane wypowiedzenie wojny. W tej aktualizacji zwracają utracony dochód w monetach, także zostaje to zrekompensowane. Na pewno kompanie się bardzo ucieszą, bo do skarbca trafią wszystkie utracone dochody z powodu tego problemu. Przywrócony dochód nie spowoduje przekroczenia limitu skarbca, także nie trzeba się o to obawiać. W przypadku porzucenia kompanii jej dochód nie zostanie przywrócony, więc warto o tym wiedzieć. Zwiększony został także limit żetonów frakcji o 50% dla każdej klasy frakcji, co mnie niezmiernie cieszy, bo te limity były trochę małe i też wiele osób często narzekało na to, że bardzo szybko ten limit osiągają. Więc wprowadzona ta zmiana została po to, aby gracze mogli zarabiać dodatkowe żetony, nawet jeśli osiągnęli już limit reputacji i chcą zaoszczędzić podczas starania się o przejście na wyższy stopień frakcji. Nowe wartości: klasa pierwsza 5000 żetonów, zwiększenie do 7,5 tysiąca, klasa druga z 10 tysięcy do 15, klasa trzecia z 15 tysięcy do 22 500, klasa czwarta z 25 tysięcy do 37 500, klasa piąta z 50 tysięcy żetonów do 75 tysięcy żetonów. Jest to według mnie bardzo fajne rozwiązanie. Co do ogólnych poprawek, naprawiono bardzo, bardzo wiele błędów, chociażby takie, przez które nie można było zwiększyć limitu żetonów frakcji po ukończeniu misji, dające frakcjom graczy awans na wyższy poziom, błędy powodujące przeskoki czasu, co prowadziło do konsekwencji rozmaitych problemów na całym świecie. Gracze tracili domy na wyspach kordelansowych, też to naprawiono. Naprawiono wiele rzadkich awarii serwera, które się bardzo często zdarzały. Naprawiono błędy z nieprawidłowymi czasami w powiadomieniach o zawieszeniu blokadzie. Naprawiono błędy, przez które gracze mogli używać żetonu przeniesienia między światami, gdy mieli aktywne kontrakty w faktoriach, co powodowało dodatkowe problemy przy przeniesieniu. Naprawiono błędy powodujące brak odradzania się niektórych postaci do wykonywania misji, czyli potworki, moby się nie respiły czasami albo respiły się zbyt szybko. Naprawiono też dystans renderowania niektórych świateł, naprawiono też renderowanie i migotanie tekstur pancerza. W ekspedycjach drobne poprawki, dobre zmiany tutaj, jeżeli coś lagowało, jeżeli były jakieś problemy z potworkami albo się nie respiły. Naprawiono też lodowy pylon, który mógł pozostać w fazie niekończącej się regeneracji. Naprawiono też błędy, przez które gracze mogli zdobywać pierścienie z dwoma profitami, mając wspólną ekskluzywną etykietę profitu. Naprawiono pociski, nie były widoczne, też to zostało tutaj zmienione i są teraz widoczne i dużo lepiej to wygląda. Naprawiono także błąd, w którym gracze nie mogli ukończyć różnych działań w grze po szybkiej podróży albo szybka podróż po prostu nie działała. Ponadto postanowili również wprowadzić poprawki próbne i ulepszenia, gdyż chcą przekonać się, czy po tych zmianach nadal będą pojawiać się problemy, aby mogli nadal nad nimi pracować i w razie potrzeby zająć się nimi w kolejnej aktualizacji. Bardzo mnie to cieszy, że cały czas starają się tą grę rozwijać, naprawiać, poprawiać i mam nadzieję, że niedługo będą aktualizacje, które wprowadzą dodatkowy content.
Naprawiono także błąd dotyczący eksploatacji podczas wojny, przez który gracze mogli używać magicznych efektów obszarowych w celu zdobywania punktów zbornych bez odnoszenia żadnych obrażeń. Ta kwestia powinna zostać poprawiona w aktualizacjach wojny i Laski Życia nadal będą obserwować sytuację, aby przekonać się, czy nadal występują jakieś problemy w tym przypadku. Naprawili także wiele znanych przypadków niezniszczalności, czyli tego, kiedy gracz był nieśmiertelny, nie można było go w żaden sposób zabić. Były różne sposoby typu przenoszenie okienka gry, minimalizowanie, różne tam bariery. Nie wiem, jak ludzie na to wpadają, nie wiem też, co ich motywuje do takich rzeczy, ale ta kwestia jest teraz najważniejszym priorytetem dla twórców i cały czas będą starali się te wszystkie przypadki eliminować, co dla mnie jest bardzo znaczącą sprawą, ze względu na to, że bardzo frustrujące dla graczy jest, jeżeli tracą swoje źródło dochodu, jeżeli tracą swoją ziemię, którą rozwijają, gdzie ulepszają, starają się, wykonują misje, także na pewno będzie to zmiana in plus. Naprawili także błędy, przez które gracze mogli zostać zablokowani po wyjściu z napadu na posterunek, także występował ten błąd rzadko, ale już teraz postarali się, żeby tego nie było, będą obserwować sytuację, starają się, będą się starać. Dziękuję też oczywiście za nasze wsparcie, a ja Wam też bardzo dziękuję za to, że zostawiacie tutaj subskrypcję, za to, że zostawiacie łapki w górę, za to, że wpadacie na te moje materiały, na moje streamy. Bardzo, bardzo to doceniam, cieszę się z tego powodu i życzę Wam miłej rozgrywki. Mam nadzieję, że ta gra cały czas będzie rozwijana i nie będzie tutaj problemów, jak najmniej będzie narzekania, bo twórcy starają się jak mogą, też trzeba ich zrozumieć, no gra jest dopiero nowa i mam nadzieję, że cały czas będzie się rozwijać, że za tam, nie wiem, pół roku przykładowo wszyscy będziemy szczęśliwi, będzie nowy content, będzie w co grać i będziemy tutaj się dobrze bawić, czego Wam oczywiście życzę.